Taka ciekawostka, bo poruszył Pan fajny temat związany z branżą motoryzacyjną. To, co mnie zaskoczyło, no to faktycznie te ciągniki niejednokrotnie są droższe niż nowy samochód w salonie. Mamy tutaj obecnie też dwa modele, Majora oraz Proximę.
No, zgadza się. Proxima HS, tak, dokładnie.
No i właśnie jak to wygląda od strony laika, który nie jest z branży rolniczej, ten zakres cenowy i właśnie gabaryty ciągników, do jakich właśnie są wykorzystywane czynności te maszyny
Mhm. Jak widać, tutaj porównanie jest dość, wypada na niekorzyść Majorka, bo jest taki mały do tej Proximki. Major to jest taki podstawowy ciągnik do mniejszych gospodarstw, praktycznie do wszystkiego. 75 koni, spełnia wszystkie wymagania. No w Polsce jest przebojem. A od początku, jak tylko się pojawił na rynku w 2013 roku, to cały czas jest jednym z najlepiej sprzedających się ciągników w ogóle ze wszystkich marek.
na rynku.
Oprócz prac rolnych świetnie się spisuje na przykład w komunalce, ponieważ jest dosyć lekki. Możemy nim wjechać i nie zniszczymy na przykład chodników czy jakichś miejsc, gdzie no, wymagany jest niski nacisk. Proxima to już jest ciągnik rolniczy, typowo rolniczy, ale też oczywiście można go wykorzystywać do wszelkich innych prac, na przykład komunalki, w pracach leśnych często również Proximy pracują, ale tak naprawdę do takich cięższych prac to mamy jeszcze inne linie modelowe, Forterra i Crystal. Tamte są takie już stricte do ciężkich prac polowych. Ale w sumie ze wszystkich ciągników, jakie sprzedajemy, to seria Proxima jest najchętniej wybierana, dlatego że jest bardzo uniwersalna, to taki typowy, kompaktowy ciągnik do wszelkich zastosowań.